Noc Kupały, czyli miłosna machina czasu. Pod takim hasłem słupszczanie w weekend mogli świętować początek lata. W Parku Kultury i Wypoczynku na chętnych, a tych przyszły setki, czekały atrakcje przygotowane przez Teatr Lalki Tęcza oraz Słupski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Słupszczanie zobaczyli kilka historii o miłości, pradawną, średniowieczną i barokową. Dla najmłodszych przygotowano spektakl o trzech zaklętych królewnach, czyli opowieści rozbójników. Potem aktorzy Tęczy zagrali komedię Osobliwe zdarzenie. Na finał Tęcza wraz ze słuchaczami uniwersytetu przygotowali widowisko plenerowe z okazji Nocy Kupały. Historia miłości dwojga młodych kochanków przeplatała się z opowieściami o pradawnych bóstwach i obrzędach ludowych.
Sierp księżyca, rogi tura, słońca żar, kwiecisty wieniec, wiecznym bogom wieczna służba, wieczne młodych poświęcenie.
Przez cały czas chętni mogli nauczyć się pleść wianki z kwiatów, odbył się też konkurs na najpiękniejszą ozdobę damskiej głowy. Słupszczanie mogli też prosić o wróżbę szeptuchę, która zdradzała magiczne zaklęcia i opowiadała o pradawnych wierzeniach.